To dzień dobry, witamy Państwa na drugiej części, a więc na briefingu z Tomaszem Wójtowiczem, który jest gościem naszego dzisiejszego spotkania. Cześć!
Dzień dobry.
Czekamy na pytania. Karolina Jaskulska.
Jesteś gotowy do rozmowy z nami, a do gry? Jak z tą gotowością, powiedz mi, jak, jak swoją formę oceniasz, jak...
A myślę, że, że nawet bardziej niż do tej rozmowy. Cały czas jestem po, w treningu, czuję się dobrze, więc myślę, że jestem gotowy, żeby w każdym momencie pomóc drużynie.
To z czego twoim zdaniem wynika to, że ostatnio no, masz dość mało szans?
A myślę, że mieliście okazję zapytać o to trenera wcześniej, jakby to nie ja ustalam skład i jedyne, za co jestem odpowiedzialny, to za to, żeby być gotowym w stu procentach i, i mogę was zapewnić, że tak jest. Więc jak trener zdecyduje się, żeby ze mnie skorzystać, to, to będę gotowy.
Jeszcze mi powiedz, te ostatnie dwa mecze właśnie oglądałeś z innej perspektywy, bo nie z boiska. Co czułeś, jak najpierw ze Stalą odwracamy na korzystny wynik dla nas, a potem w Warszawie to się odwraca wszystko. Jak, jak emocje w ogóle oglądając to właśnie z takiej bocznej perspektywy?
A myślę, że to takie dwa przeciwne mecze. W pierwszym na pewno było to łatwiejsze do, do, do przejścia przez to, że, że trafiliśmy właśnie z tego piekła do nieba w samej końcówce i, i nawet nie, nie, nie grając ani minuty, było to, to bardzo satysfakcjonujące, bo takie mecze często się nie zdarzają i, i wiadomo, że te emocje były, były bardzo pozytywne mimo braku minut z mojej strony, dlatego na pewno to było bardzo pozytywne doświadczenie. Za to z drugiej strony, tak jak, tak jak mówiłem w meczu z Legią, wprost przeciwnie, w samej końcówce straciliśmy, straciliśmy chociażby ten jeden punkt i, i jako że nie grałem, to też nie, nie miałem na to za bardzo wpływu z ławki, ale tak jak mówię, jesteśmy drużyną, więc wszyscy razem wygrywamy, wszyscy razem przegrywamy i, i niezależnie jaki kto ma na to wpływ, to, to trzymamy się razem i, i walczymy w tym tygodniu o to, żeby jutro ten wynik był pozytywny.
No właśnie, po meczu z Legią nie ma co się dziwić, panowało duże rozczarowanie. Powiedz mi, jak przekuć tę porażkę wygraną w meczu z Piastem w sobotę? Jak się...
Myślę, że jest to, jest to dla nas wskazówka, że w Ekstraklasie drużyny bardzo rzadko wybaczają błędy i, i niewykorzystane okazje. Tak jak w meczu z Legią mieliśmy swoje szanse, żeby nawet przechylić szalę zwycięstwa na, na naszą korzyść. Nie zrobiliśmy tego i, i Lechia nas, Legia nas ukarała w samej końcówce tą bramką z rzutu rożnego i, i na pewno te humory nie były najlepsze na powrocie, ale to też nam dało nauczkę, że, żeby być skoncentrowanym przez całe dziewięćdziesiąt minut, bo a, tak jak w pierwszej rundzie mieliśmy problemy z tymi końcówkami, tak teraz na, na wiosnę wygląda to zdecydowanie lepiej i myślę, że ten jeden wypadek nie powinien przekreślać tej naszej pracy zrobionej, więc myślę, że wiemy, na czym mamy się skupić w jutrzejszym meczu i jeżeli wy, wyeliminujemy wszystkie błędy indywidualne, to, to myślę, że możemy śmiało liczyć na trzy punkty.
Powiedz nam dwa słowa jeszcze o Piaście, czego się spodziewacie, może jakieś wnioski z ostatnich meczów tej drużyny?
A Piast na pewno jest, jest dobrą drużyną z dużym potencjałem w ofensywie i, i jesteśmy tego świadomi, że będziemy musieli się wystrzegać zdecydowanie błędów indywidualnych i drużynowych w defensywie, bo, bo Piast będzie potrafił to wykorzystać i, i myślę, że jeżeli dołożymy do tego skuteczność i konsekwencje w ofensywie i, i, i dbanie o, o wszystkie założenia, które mamy na ten mecz, to myślę, że jesteśmy w stanie się im śmiało na swoim terenie przeciwstawić.
No właśnie, chciałbym jeszcze dopytać <clears throat> o twój sezon. Pytam dlatego, bo sezon powoli się kończy. Jak byś go podsumował w Lechii? Czy nie czas na takie wnioski dla ciebie teraz?
No myślę, że jest zdecydowany niedosyt dla mnie osobiście, bo wiadomo, że przychodziłem z nieco innymi nadziejami, ale myślę, że na razie e, warto to odłożyć w czasie i, i skupić się na ważniejszym celu, jakim jest utrzymanie Lechii w Ekstraklasie i myślę, że e, o ile uda się ten cel, zre- cel zrealizować, który jest dla nas tutaj wszystkich najważniejszy, to, to wtedy dopiero będę mógł się skupić e, oby w przyszłym sezonie, żeby te, te powiedzmy indywidualne cele były lepsze i żeby tego rozczarowania nie było, jakie, jakie jest do tej pory, ale tak jak mówię, ja jestem cały czas gotowy, więc nawet jeżeli w tych najbliższych pięciu meczach nadarzy się okazja, żeby, żeby udowodnić swoją wartość i pomóc drużynie, to myślę, że, że to zrobię i, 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 i jeżeli to pomoże w utrzymaniu, to będzie to obopólna korzyść.
Dziękujemy bardzo i trzymamy kciuki za mecz z Piastem.
Dziękuję bardzo.